Hejka, dzisiaj papierowe niespodzianki. Wiem, że długo nie było. No, bo mi się nie chciało nagrywać, ale zaraz są. Mamy nową kolekcję słuchawki. Dobra, mam nadzieję, że Wam się spodoba i zaczynamy. Dzisiaj kończymy kolekcję kolor oczu, emoji. Wezmę jajko. Puzzle mamy 3 tylko. Saszetki niespodzianki. Wezmę ten. Działania. Zostały nam tylko 4. I mamy 28, 25, 29, 26. Wezmę 26. Cinnamon roll. Wezmę z tym <laughs> balony. Biorę ten. Nasza poprzednia nowa kolekcja. Kolor slime. To jest prawdziwy slime. Wezmę chyba niebieski. Nasza nowa kolekcja, czyli słuchawki. Wezmę. A dzisiaj wybierzemy tak. Spokojnie. Dwa. To ten. Pierwszy! Zaczynamy. Dobra, zaczniemy od kolor oczu. Albo tak. Mamy numerek 8. U. Kurde, ucieka mi to. Jak słyszycie dźwięki, to Luna jak coś. Mamy niebieski kolor oczu.
8, 8, 8, 8. Aha. A jak skończymy ten notesik, gdzie te wszystkie małe papierowe niespodzianki, to będzie ciekawa, jaka wam kolekcja się podobała najbardziej. Dobra. Pierwsza strona, druga strona, trzecia strona. Sorry, jeśli było głośno. Nie. Druga strona, trzecia strona, czwarta strona. Puzzle. Czekajcie, czekajcie. Szukam, szukam. Tu mamy. <laughs> Mami, <laughs> Boże święty, co ja czasami gadam. Mamy taki kawałek. Ale już chyba wiadomo, co to jest. Numerek 6. Kumacie, że za chwilę skończymy tą kolekcję? Balony możemy mieć numerek 1, 4 albo 6. Balon jako kwiatek? Numerek 6. Czyli o tu. Chyba na tej stronie mamy unikalne balony. Działania. Możemy mieć numerek 2, 3, 6 albo 5. Mamy wynik 100, chyba tu widać już. Numerek 3. Za chwilę skończymy level easy. No ale wiecie, dla mnie na przykład level hard też nie jest hardem. Ale wiecie, dla niektórych jest. Emoji. Możemy mieć numerek 3, 4 albo 5, 6, 7. Jajko. Mamy serduszko złamane. Numerek 6. Czyli tu. Różny cinnamon roll. Możemy mieć numerek 2, 3, 4, 5, 6 albo 8.
Taki cinnamon roll. Tutaj próbowałam zrobić, że wiecie, że jest jego buźka, a tu pokazuje nam łapkę. Numerek 8. A! Już pokazałam. No, stronę. To już trudno. Kolor slime, nasza poprzednia nowa kolekcja. Możemy mieć numerek 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Nie to. To. Dobra, tu już mamy chyba kolor slime. No, mamy, można powiedzieć. Bo, patrzcie, to jest jakby słoik, w którym jest slime. Wiecie, że otwieramy i jakby się wycieka. To jest, no, wychodzi slime. Numerek 3. Czyli tu. No. Nasza nowa kolekcja, słuchawki. Taką mamy pierwszą stronę, taką drugą, taką trzecią i taką czwartą. Od 1 do 8. Okej. I mamy takie słuchawki ogniowe jakby. 1, czyli na pierwszej stronie. Fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że Wam nowa kolekcja się spodobała. A to koniec. Pa!